Jak zdobyć Invincible, czyli jednego z najbardziej pożądanych mountów World of Warcraft, lub jak nazywają go ci zazdrośni, którzy jeszcze go nie mają, Invisible. Musimy dostać się na Northrend i do Icecrown, najlepiej portalem do Starego Dalaranu i stamtąd po prostu tam dolecieć. Lub inżynierowie mogą użyć wormhole generatora Northrend i teleportować się prosto do Icecrown. Udajemy się do Cytadeli Lodorożka, pamiętajcie, żeby ustawić sobie trudność rajdu na Heroic 25. Wejście do rajdu powinno mieć czaszkę z 5 kuleczkami dookoła. Wchodzimy, idziemy prosto do Lorda Marogara i zabijamy chłopa. Tak przy okazji leci z niego fajny pet. Teraz do góry, do Lady Deathwhisper, zabijanko i czekamy na windę. Teraz kierujemy się na swój statek, zależnie od frakcji. Alliance na lewo, Horda na prawo. Gadamy z kapitanem, wskakujemy na armatę, that's what she said. Rozwalamy wrogi statek, po czym idziemy naklepać Death Knighta i przechodzimy przez bramę za nim.
That was Saurfang's boy, the Horde commander at the Wrath.
Tutaj, żeby otworzyć portal do Lich Kinga, musimy pokonać wszystkie bossy.
Collecting reagents for that mine.
Zaczynamy od prawej, czyścimy cały trash przed siostrą Svalną i zabijamy ją.
Come.
Omijamy smoka i jedziemy windą w dół. Idziemy na arenie bić pająki, aż otworzy nam się brama, przez którą przechodzimy dalej. Zabijamy trash, potem dwa smoki, na koniec Sindragosę. Wracamy skrótem, skręcając w lewo przed bramą i nie zgadniecie, znowu jedziemy windą. Wracamy do głównego ronda i idziemy w górę do księcia Taldarama. Rozwalamy trash, później samego księcia i idziemy spiralą do góry do Lana'thel, którą też zabijamy.
You have made an
Skaczemy w dziurwę i tym razem na rondzie zjeżdżamy w lewo. Tutaj musimy zabić dwa bossy i otworzyć zawory po pokonaniu każdego z nich lub zapomnijcie to zrobić jak ja często i później się musicie wracać.
News, everyone. Broad base.
Przechodzimy przez otwarte już drzwi, zabijamy karaluchy, aż otworzy się brama do profesora i zabijamy go.
Bad news, everyone.
Zabijamy trochę więcej karaluchów, żeby otworzyły nam się drzwi z powrotem i wracamy na rondo, gdzie powinniście zobaczyć i usłyszeć coś takiego. Wskakujemy w portal do Lich Kinga, gadamy z Tyrionem i czekamy, aż skończą swoją sesję RP. Pokonujemy Arthasa i cierpliwie oglądamy kolejną sesję RP.
Teraz dobijamy Lich Kinga, lutujemy i trzymamy kciuki, że dropnie. Szanse na dropnięcie tego mounta to jest około 1%. Potrzebujecie poradnik zdobycia jakiegoś mounta? Napiszcie w komentarzu albo wpadnijcie na kanał Twitch, coś ogarniemy.